Dzień dobry bardzo. Jest piątek, czwartego czerwca. I w dniu wczorajszym przyjechaliśmy na urlopik długo wyczekiwany w Bory Tucholskie. Także całe dwa i pół tygodnia spędzimy na Kaszubach. No i dzisiaj, że tak powiem, nietypowo, bo na rowerkach, nie wiem, czy to będzie widać, o, może tak? A jedziemy na pierwszą wycieczkę, także zabieramy Was e, razem z nami. Czy nam się uda zobaczyć to, co chcemy? Nie wiemy, ponieważ obiekt był nieczynny od półtorej roku i nie mamy pewności, e, czy już się coś zmieniło w tej kwestii. Także na pewno będziemy troszeczkę e, relacji z tych borów wrzucać. Dochodzi już siedemnasta godzina, a my dopiero e, wybraliśmy się na przejażdżkę, ponieważ od rana e, dosyć mocno świeciło słońce. Teraz też jest dosyć parno, ale przynajmniej już e, bez słońca, bo wcześniej to się nie dało żyć, więc ogarnęliśmy sobie jakieś tam e, zakupy i sprawy techniczne, bo wczoraj bardzo późno przyjechaliśmy na miejsce, a dzisiaj już wypada sobie zrobić jakiś wyjazd.
Odcinek po lesie już minęliśmy, teraz wyskoczyliśmy na starą drogę asfaltową i oczywiście się rozpadało, jakże mogło być inaczej. Także zaraz zobaczymy. Niewiele nam już zostało do tych e, wiat miejsca postojowego. Także zobaczymy, czy się to dalej rozpada, czy się to uspokoi. No i przede wszystkim, mm, czy obiekt jest czynny. Po czterech kilometrach docieramy na miejsce. Jesteśmy w miejscowości Wierzchlas i mamy zamiar obejrzeć tutejszy rezerwat cisów imienia Leona Wyczółkowskiego. I tak to wygląda, jak na załączonym obrazku widać. E, mamy taką ładną wiatę. Jedną, po drugiej stronie jest wiata druga, a tam z tyłu jest taka ogromna wiata z możliwością rozpalenia ogniska w środku. Także później podejdziemy tam z bliska zobaczyć, jak to wszystko ładnie wygląda. No i mam nadzieję, że faktycznie już jest możliwość zwiedzenia samego rezerwatu. Tak jak mówię, jakieś półtora dobrego roku było nieczynne, ponieważ starodrzewie zagrażało życiu i zdrowiu. Musieli to wszystko uprzątnąć. Także nadleśnictwo zamknęło ten obszar na jakiś czas, ale mam nadzieję, że już będzie możliwość odwiedzenia tego. Zanim do samego rezerwatu cisów podejdziemy, bo tam jeszcze został kawałek do przejścia, usiądziemy sobie tu na tych wiatkach, zrobimy sobie obiadek, bo właściwie chyba obiad o kolację, bo już jest godzina prawie osiemnasta. Gdzieś tam koło godzinki nam zajęło przyjechanie tutaj. No i wypadałoby już coś zjeść.
Podejdziemy teraz tutaj bliżej do tej wiaty ogniskowej. Pokazać, jak to wygląda, jak się to prezentuje. Bardzo fajne miejsce. Jestem tylko ciekawa, jaki układ z nadleśnictwem, że tak powiem, tutaj jest w sprawie palenia, rozpalania ognia w tym miejscu. Czy na zgłoszenie może wystarczyłoby? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Wszędzie są tutaj obiekt należy do nadleśnictwa Zamrzenica. Wszędzie są tablice informacyjne z numerem ewidencyjnym. Także myślę, że po zgłoszeniu można by tu było legalnie zrobić w tym miejscu e, jakiś fajny e, zjazd ekipy e, z miejscem na ognicho. Świetna sprawa. Jestem ciekawa tylko, jak by na przykład wyglądała kwestia zanocowania tutaj, bo teren jest naprawdę atrakcyjny. E, tam są jeszcze z tyłu za mną e, te fajne ławeczki, także miejsce ma potencjał. Tutaj na prawo od wiaty mamy również ławki ze stołami. Trzy takie komplety fajne, a tutaj jeszcze taka jedna ławeczka wśród zieleni.
No i niestety ta informacja, którą widzimy tutaj za mną, jest jednoznaczna, że nadal nie ma wstępu do rezerwatu. Kiepska sprawa, bo to już mówię, to jest chyba z dwa lata jak nic. Także mieli sporo czasu na uprzątnięcie tego obumarłego drzewostanu, jak twierdzą, że to z tego tytułu jest nieczynne. Nie mogę sobie teraz przypomnieć, ile to już jest czasu, jak tutaj byliśmy w czerwcu, a później we wrześniu już było nieczynne. To już jest drugi rok, albo nawet i więcej. No i co zrobić? Przejedziemy się tam w każdym bądź razie mm, w stronę tego ogrodzenia, tego wejścia. Zobaczymy, bo może informacja jest nieaktualna. <laughs> Chociaż szczerze w to wątpię już na chwilę obecną. No po prostu komary jedzą żywcem o każdej porze roku. Jest teren zaciemniony, wilgotny, pełno wody, e, także nie ma innej opcji. Psikamy się mugą i w las. Zbliżamy się pomału do ogrodzenia rezerwatu. Tu tak naprawdę jest, zaczyna się bądź kończy ten teren. A my podążamy teraz w kierunku bramy wjazdowej. Włóczykij na rozstaju dróg. I co, zabarykadowane. Zamknięte. No nieładnie. Myśmy tu byli, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, z dwa lata temu? E, chyba tak, chyba w czerwcu dwa lata temu byliśmy. Mieliśmy przyjemność e, zobaczyć tak naprawdę na własne oczy, jak to tutaj w środku wygląda. To naprawdę było piękne starodrzewie, Piękne sosny strzeliste i, i piękne cisy. No takich drzew po prostu o takiej średnicy żeśmy jeszcze no, nie widzieli nigdzie w Polsce. E, Także naprawdę fajny teren, był dziki, e, zarośnięty, e, wilgotny, taki, taki przyciemniony nawet wręcz, zakrzaczony by się wydawało, ale miało to swój urok. No i cóż, z lekkim rozczarowaniem udajemy się w drogę powrotną, eee, bo trochę mam wrażenie, że tym obiektem tak naprawdę nie zainteresował się e, nikt do tej pory. Nadleśnictwo chyba troszeczkę lekceważy e, sobie powagę, nie wiem czy sprawy. W każdym razie na pewno są osoby, które chciałyby tutaj zwiedzić i jeżeli ktoś przyjeżdża tu kilkaset kilometrów, między innymi, żeby takie miejsce dla kogoś atrakcyjne zobaczyć, no to trochę jest nie fair, że stoi to praktycznie od dwóch lat i no tak jak mówię, mam wrażenie, że z tym nikt na razie nic nie robi. Tutaj taka mała ciekawostka. Co jakiś czas, ogrodzenie jest dosyć długie, ale co jakiś czas są takie właśnie zrobione specjalne barykady z możliwością, żeby zwierzyna, która sobie migruje, mogła się tędy przedostać. Także jest coś takiego na kilku, w kilku miejscach tego ogrodzenia po prostu, które naprawdę się ciągnie hen hen. Jeszcze takie miejsca będą. I tutaj mamy kolejne takie wejście dla zwierzyny. Droga. Widać ewidentnie ślady, że gadzina migrowała na drugą stronę do lasu.
Tutaj jeszcze kawałeczek pokażemy, jak to wygląda. Tam jest taka ładna łąka. I z tamtej strony, ogólnie z tej drugiej strony jest widok jeszcze ze skarpy na jezioro. Ale od strony jeziora nie ma też dojścia do rezerwatu, ponieważ jest siatka wzdłuż linii brzegowej i też od strony jeziora, od strony wody się na ląd nie dostaniemy. Tu jest jedno z takich miejsc, gdzie koło tego ogrodzenia widać te cisy. Tak naprawdę cisy znamy jako bardziej krzewy niż drzewa. Natomiast tu były naprawdę fajne okazy. Te akurat, które tutaj widzimy, nie są jeszcze tak potężne jak te, które mieliśmy przyjemność oglądać na żywo.
Na upartego można by było przejść, ale jak zakaz, to zakaz. Co powiedzieć? Ile się udało z zasiadki, z zaogrodzenia ponagrywać, trochę przekazać, jak to e, mogło wyglądać kiedyś, jak to teraz mogłoby wyglądać. No ale niestety miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś na żywo zobaczymy. No i tak naprawdę e, w tym miejscu e, za chwilę kończy się rezerwat. E, objechaliśmy to całe dookoła. E, o, zresztą widać tablicę z drugiej strony informacyjną o rezerwacie. Tu widzę, że z tej strony jest e, zrobione przedłużenie tej, tego ogrodzenia, e, tego obramowania. E, właściwie chyba tylko przed ludźmi. O, gadzina nie jest taka wysoka, żeby była taka potrzeba. Mm, natomiast, tak jak mówię, najprawdopodobniej e, dla bezpieczeństwa e, samych ludzi po prostu, żeby nie wchodzili i nie ingerowali w ten teren. Jeśli o nas chodzi, to jedną stroną przyjechaliśmy do rezerwatu, a będziemy wracać drugą stroną przez miejscowość zwaną Cisiny. A tutaj jest taka piękna ciekawostka. Nie mogłam sobie przypomnieć, na jaki czas zamknięty był rezerwat. I... Ale jedna tablica na szczęście została. Najpierw miało być do kwietnia dwa tysiące dwudziestego, później zmienione do października dwa tysiące dwudziestego. Mamy na dzień dzisiejszy e, czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj trzeba mocno uważać, bo jest całe pasmo barszczu sosnowskiego i niestety się można mocno poparzyć, jeżeli ktoś nie uważa. Pełno tego całe z jednej i z drugiej strony obrodziło niestety w tym roku. Za nami piękny zachód słońca. Tamten deszczyk tylko tak naprawdę postraszył, pokropił dzisiaj. Ale pogoda teraz taka jest fajna, unormowana. Gdyby nie komary, byłoby super. Jest idealnie. Słoneczko tam za nami będzie zaraz pięknie widać.
My już wracamy do swojej bazy noclegowej. Dzionek taki, że tak powiem, lajtowy. Co, rezerwat cisów nie udało się niestety go zwiedzić dalej, zamknięty, nieczynny. Ale myślę, że na rozgrzewkę te osiem dziesięć kilometrów zrobione na rowerkach to jest taki dobry start w nasz urlopik dwutygodniowy. Także dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej, pa!